Witamy Was w kolejnym odcinku podcastu Barca News kropka P L. Ja nazywam się Igor Zajder i dzisiaj ze mną jest...
Michał Sawicki.
I dzisiaj porozmawiamy na temat naszego kolejnego transferu, czyli Joao Cancelo. Jest to prawy obrońca, lewy obrońca, tak naprawdę jest on piłkarzem, który gra na obu flankach, który przyjdzie do Barcelony z Manchesteru City. Transfer jest już tak naprawdę pewny, jest tylko... Oczekujemy tylko na oficjalne potwierdzenie przez klub, że trafi on do klubu, ponieważ dzisiaj pojawił, dzisiaj, czyli osiemnastego sierpnia, pojawiły się informacje, że Barcelona osiągnęła już pełne porozumienie z Joao Cancelo i tak naprawdę ostatnią rzeczą, która pozostała do dopięcia tego transferu, jest rozwiązanie Financial Fair Play, aby można było wcisnąć jego kontrakt tam. Tak naprawdę no już tylko oczekujemy. To informację podało Glongari i Fabrizio Romano również dzisiaj dawał y, subtelnie znać, że już oczekuje na to, żeby powiedzieć here we go.
Dokładnie tak. Saga transferowa z Cancelo w Barcelonie, która ciągnie się już od dobrych kilku miesięcy, bo pierwsze doniesienia o potencjalnym transferze Cancelo do Barcelony pojawiły się już w marcu tego roku. Chociaż tak naprawdę ta saga Cancelo F C Barcelona, no to jesteśmy jej świadkami od dłuższego czasu, ponieważ już w dwa tysiące szesnastym roku pojawiły się pierwsze doniesienia o ewentualnym transferze João Cancelo do Barcelony. On wtedy występował jeszcze w barwach Walencji, do której przeniósł się w dwa tysiące czternastym roku z Benfiki. No i prawda jest taka, że João Cancelo w końcu gdzieś tam w tej Barcelonie będzie, będziemy go mogli oglądać i całe szczęście, bo patrząc na to, jak wygląda w tym momencie sytuacja Barcelony na prawej stronie, w obronie, uważam, że, że João Cancelo no to jest transfer, którego po prostu potrzebujemy i też nie dziwi nikogo fakt, że no był to od dobrych kilku tygodni, miesięcy priorytet, jeśli chodzi o wzmocnienie Barcelony.
Tak, był to priorytet, ponieważ tak naprawdę kiedy pojawiły się informacje, że Bayern go nie wykupi, zaczęły pojawiać się pierwsze plotki o tym, że trafi on do Barcelony, ponieważ w Manchester City spalił on za sobą już wszystkie mosty w momencie odejścia do Bayernu na wypożyczenie, ponieważ no, pokłócił się on z Pepem Guardiolą, który przestał na niego stawiać w każdym meczu i zaczął stawiać na Nathana Ake na lewej stronie obrony, z czego Cancelo nie był wcale zadowolony i był tak naprawdę wściekły na Pepa, że przez trzy mecze z rzędu nie zagrał. Więc został wypożyczony do Bayernu Monachium na pół roku, od stycznia do końca sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No nie było to udane wypożyczenie w wykonaniu Portugalczyka. Nie grał on, znaczy grał on w wielu meczach, ale to też nie było coś no, niesamowitego, że grał w każdym meczu od deski do deski. Chociaż były y, momenty dokładniej od meczu z Freiburgiem do meczu z Lipskiem, kiedy zaliczył on tak naprawdę y, pełne mecze, przynajmniej osiemdziesiąt minut był na boisku, ale jednak to nie było to, czego oczekiwał y, na początku Julian Nagelsmann, a potem y, Thomas Tuchel, który zastąpił swojego młodszego rodaka w Bayernie, a Cancelo już tak naprawdę na samym początku podpadł y, Nagelsmannowi swoją no, ignorancją na treningach i tym, że no, nie był on do najbardziej chętny do treningów, nie trenował tak, jak oczekiwał tego Nagelsmann. Mimo tego, że potem na konferencji powiedział, że yy, po rozmowie rozwiązali to, to jednak było widać, że ich relacja no, nie była najlepsza już od samego początku.
To prawda, też jeśli chodzi o to wypożyczenie João Cancelo do Bayernu Monachium, trzeba przyznać, że jego przygoda w Bawarii zaczęła się naprawdę dobrze. On nawet zanotował asystę w swoim debiucie przeciwko Wolfsburgowi. No jednak z czasem ta rola João Cancelo w drużynie Bayernu zdecydowanie spadała. Było to między innymi spowodowane takim brakiem regularności w grze João Cancelo. Mimo wszystko, mimo że jest, jest, jest to zawodnik świetny, trzeba przyznać, że są z nim spore problemy i to nie tylko pod względem sportowym, czysto sportowym, ale bardzo dużo mówiło się swego czasu o jego mm, problemach w kontaktach, czy to z kolegami z drużyny, czy z trenerami. Tutaj choćby przykład z sytuacją z Pepem Guardiolą, gdzie podobno João Cancelo dał Pepowi ostro znać, że nie jest zadowolony z tego, iż Hiszpan na niego nie stawia. Później oczywiście João Cancelo to zdementował, ale to już jest w ogóle temat na zupełnie inną rozmowę. W każdym razie wszystko, jeśli chodzi o João Cancelo i problemy z tym piłkarzem, zaczęły się tak naprawdę od grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. On jeszcze wtedy był zawodnikiem Manchesteru City. Cały czas nim jest, ale oczywiście wtedy już w tym Manchesterze się znajdował. I była taka sytuacja, gdzie on został napadnięty. Złodzieje wdarli się do jego domu i wtedy na szczęście, jeśli można mówić o szczęściu, skończyło się tylko na pobiciu João Cancelo. On wtedy dodał chyba nawet zdjęcie na Instagrama, gdzie miał gdzieś tam rany na twarzy, krew.
No i właśnie, od tego momentu coś w tej psychice João Cancelo się zmieniło i oczywiście wciąż z klasowego zawodnika, którym cały czas jest i nie przestał nim być, ta regularność w jego grze i w jego treningach zmieniła się i nawet podczas tego ostatniego pobytu w Bayernie trenerzy Bayernu na to narzekali, mówili o tym, że on nie trenuje tak cały czas jak, jak wcześniej, że mm, no mimo wszystko jest to piłkarz, na którego nie do końca można stawiać, w takim sensie, że nie wiadomo, czy można być go pewnym. No i też to spowodowało, że w trakcie tego swojego pobytu w Bayernie w pewnym momencie stał się numerem cztery, jeśli chodzi o wybór do pierwszej jedenastki. Dużo też mówi się o jego ogromnym ego, które jest równe jego potencjałowi, jego talentowi i umiejętnościom. Więc jeśli chodzi o takie problemy psychiczne i problemy gdzieś tam, jeśli chodzi o atmosferę w szatni i tak dalej, no to jest to na pewno ciężki orzech do zgryzienia dla każdego trenera i pozostaje pytanie, czy Xavi sobie z tym poradzi.
Tak, no ale jednak też widać to, że Cancelo jest bardzo chętny do transferu do Barcelony, ponieważ y, mimo niesamowitych ofert z Arabii Saudyjskiej odrzucał on je. Miał również możliwość pójścia do Arsenalu, ale też nie był do końca pewny, pewien y, takiego ruchu, chociaż y, Mikel Artetę dobrze zna, ponieważ był on y, przez jego czas pobytu w Manchesterze City był on asystentem Pepa Guardioli. Wiadomo, nie przez cały czas, ale jednak spotkali się w, w The Blues. Ale jego problemy też mają jeszcze wcześniejszy początek, chociaż to akurat to nie było do końca związane z trenerem, tylko bardziej z kolegami z drużyny. Dokładniej jeszcze w Juventusie, kiedy poszedł on do y, Pepa Guardioli, a z Manchesteru powędrował tam Danilo. Y, No, odchodząc z klubu, no, nie było to zbyt pozytywne zakończenie. Tutaj właściwie z byłym piłkarzem Barcelony, ponieważ z Miralem, Miralem Pjaniczem pożegnali się na Instagramie niezbyt przyjemnie, ponieważ Bośniak w komentarzach napisał, żeby no, nie odzywał się po wstawieniu posta na Instagrama, że odchodzi do The Blues. To Portugalczyk odpowiedział mu w nie do końca kulturalny sposób, ponieważ no, kazał mu iść, mówię tu kulturalnie, Bośniaku. No, to pokazuje tylko, jak kończyła się historia Cancelo w Turynie i jak palił on za sobą mosty w każdym klubie tak naprawdę, w którym był, ponieważ z Walencji również wymusił transfer do Juventusu. Jest to zawodnik z ciężkim charakterem, ale osobiście uważam, że przychodząc do Barcelony, do której bardzo chce iść i do Xaviego, który już y, ustawił na przykład Dembele do dobrej dyspozycji, mimo tego, że już Francuza nie ma, to jednak za czasu, za kadencji Xaviego i jego gry w Barcelonie, no pokazywał on bardzo wysoki poziom i naprawdę był bardzo dobrym piłkarzem. No to uważam, że Xavi jest w stanie rozwiązać te największe problemy z zachowaniem Cancelo w Barcelonie.
Tak jak powiedziałeś, jest to zawodnik o naprawdę ciężkim charakterze. Jest to zawodnik właśnie charakterny i teraz nasuwa się moje pytanie, dlaczego Barcelona potrzebuje João Cancelo w swoim, w swoim składzie, w swojej kadrze? Przede wszystkim też dlatego, o czym Igor wspomniał na samym początku, że jest to zawodnik wszechstronny tak naprawdę, jest to uniwersalny zawodnik, który może grać zarówno na prawym skrzydle, na lewym skrzydle i to nie tylko jeśli chodzi o formację obronną, ponieważ zdarzały się spotkania, gdzie João Cancelo występował ustawiony bardziej z przodu, na, na lewym skrzydle czy na prawym skrzydle i faktycznie czuł się tam dobrze. To jest zawodnik, który absolutnie nie ma żadnych kompleksów, jeśli chodzi o grę i kiedy już faktycznie gdzieś tam ta jego regularność wychodzi na nieco wyższy level, że tak powiem, to z João Cancelo jest kawał piłkarza, tak potocznie mówiąc. To jest piłkarz znakomity, piłkarz z takim mocnym pociągiem do ofensywy, co też jeśli chodzi o Barcelonę i profil piłkarza, który jest nam potrzebny i którego gdzieś tam sam Xavi szuka um, i który odnalazłby się w, przede wszystkim w Barcelonie i dostosował do, do stylu naszej gry, no to Cancelo wpasowuje się w to idealnie. Zawodnik, który jest totalnie... Czekaj jeszcze raz. Wpasowuje się idealnie João Cancelo w myśl szkoleniową Xaviego i w styl naszej gry. No, jest to zawodnik znakomity, świetny, wręcz wybitny. Nie ma żadnych absolutnie kompleksów w grze z tyłu, grze z przodu. Jest to piłkarz mimo wszystko troszkę elektryczny, aczkolwiek nie można odebrać mu jakości. Jego taką mocną stroną jest kontrola piłki, niesamowita technika. No i też jest to, powiedzmy, mistrz dośrodkowań, więc gdzieś tam myślę, że mimo wszystko Robert Lewandowski też mógłby skorzystać na tym ewentualnym transferze João Cancelo do naszej drużyny. Piłkarz, który potrafi kontrolować piłkę zarówno lewą, jak i prawą nogą, nie boi się takich bezpośrednich starć, czy to właśnie w defensywie, czy w ofensywie. Potrafi zejść do środka, potrafi nawinąć obrońcę i oddać strzał na bramkę, bo też strzały Siła uderzenia João Cancelo jest naprawdę mocna. No i sam Tuchel przyznał, że jest to piłkarz, z którym cieszy się, że będzie mógł pracować. Powiedział wtedy, że uwielbia João, grał przeciwko niemu wiele razy i że ma absolutnie najwyższą jakość, tak? Wtedy pochwalił właśnie jego grę lewą i prawą nogą, pochwalił też podania, decyzje w podejmowa- podejmowane decyzje na boisku, no i kontrolę piłki, więc João Cancelo ma wszystko, czego potrzebuje Barcelona, tak uważam. I to nie tylko w kwestii defensywy, ale i ofensywy, gdzie też nasza sytuacja ze skrzydłowymi wygląda jak wygląda. No i prawda jest taka, że João Cancelo jest Barcelonie bardzo, bardzo potrzebny.
Oczywiście, zgadzam się z Tobą w stu procentach. Teraz chciałbym się odnieść do y, jego heatmapy z zeszłego sezonu, którą y, znalazłem na SofaScore, dokładniej y, tej z Premier League, ponieważ no, będzie on jednak grał bardziej jak w Manchesterze City od tego sezonu w Barcelonie niż jak grał w Bayernie, ponieważ będzie on bardzo wysoko wyciągany. No tutaj wiadomo, no widzimy to bardziej po jego, po lewej stronie boiska, ale no wydaje mi się, że nie będzie on miał większych problemów z tym, żeby przenieść to wyżej. I widać na tej heatmapie, że on jest w bardzo, bardzo wysoko na boisku. Jest on, te najbardziej czerwone punkty są kawałek ponad polem karnym i na stronie y, przeciwnika. Jest on tam bardzo często, tak naprawdę częściej znajduje się na stronie przeciwnika niż y, swojej, co możemy uznać za spory plus, ponieważ y, taki defensy- bardziej ofensywny niż defensywny obrońca jest też y, potrzebny. Oczywiście mamy y, Baldę, ale ten jednak ma całą tą lewą stronę dla siebie, więc no tutaj to też inaczej trochę wygląda. A Cancelo wydaje mi się, że będzie bardziej grał jako taki kolejny środkowy pomocnik, jako taki bardziej rozgrywający, albo będzie wymieniał się pozycją z Rafinhą, który również jest piłkarzem potrafiącym zagrać z tyłu i tutaj uważam, że ta dwójka będzie się idealnie uzupełniać, ponieważ jeden będzie mógł zostawać z tyłu, drugi będzie mógł wybiegać do przodu i nie będzie takiej sytuacji, że pójdzie kontra i nikogo nie będzie z tyłu. No Cancelo jest tak naprawdę piłkarzem idealnym dla Xaviego, jest on innym profilem prawego obrońcy niż to, co oglądaliśmy w zeszłym sezonie w wykonaniu Koundé, ponieważ Koundé był bardziej defensywnym prawym obrońcą, właściwie był bardziej prawym środkowym obrońcą. Więc uważam, że no tutaj Cancelo zapełni tą dziurę w składzie i będzie w stanie pokazać wielu osobom, które no nie są do końca pewne tego transferu z powodu jego charakteru, że no jest tak naprawdę idealnym piłkarzem dla Barcelony na dzień dzisiejszy.
Powiedziałeś o Alejandro Balde i ja uważam, że my potrzebujemy takich bocznych obrońców jak Balde i mimo wszystko już nie, nie patrząc na, na stronę boiska, na której będzie występował Cancelo, uważam, że to jest profil bocznego obrońcy właśnie w stylu Alejandro Balde, tylko taki bardziej doświadczony, taki obrońca z tymi ofensywnymi zapędami, taką nieszablonowością, takim spokojem mimo wszystko i, i pewnością siebie, i takich zawodników generalnie brakuje nam w, w kadrze. Dużo też mówiło się o potencjalnych i ewentualnych zastępcach, gdyby ten transfer Cancelo wypadł z obiegu, o czym też nagraliśmy osobny odcinek podcastu, do którego serdecznie Was zapraszamy. No i tam powiedzieliśmy sobie między innymi o Iwanie Fresnedzie, który oprócz Joana Cancelo był chyba najbliżej Barcelony. I to też był taki zawodnik z takimi ofensywnymi zapędami, ale mimo wszystko do Joana Cancelo już nie tylko ze względu na doświadczenie, ale taką po prostu sportową jakość mu bardzo daleko. No i mimo wszystko jest to piłkarz, który no, ma duże braki w ofensywie. Co prawda Fresneda w defensywie jest pewny, ale w ofensywie może niekoniecznie, za to João Cancelo ma wszystko, czego potrzeba zarówno z przodu, jak i z tyłu. No i też ogromnym atutem jego jest to, że no, może występować ustawiony wyżej na skrzydle, więc ewentualnie gdyby była taka potrzeba, zaszła taka potrzeba, no to João Cancelo w tej roli może się sprawdzić. No i ta taka wymiana pozycji i czy, czy gra na obieg, czy z zejściem do środka, po prostu współpraca z Rafinhą na tej prawej stronie, czy ewentualnie w razie nieobecności Balde na lewej stronie, z, czy to z, z Fatim, Torresem, czy kimkolwiek innym. Myślę, że mm, to się może udać, to się może sprawdzić i na pewno będziemy mieli jako kibice Barcelony dużo radości z gry Cancelo. No bo tak jak mówię, to jest zawodnik kompletny i z nim w składzie będziemy mogli być spokojni zarówno z tyłu, jak i z przodu.
Dokładnie tak. I tak samo nawet jeżeli ten Cancelo by u nas się nie sprawdził, a y, tak naprawdę no, ma przyjść on na wypożyczenie na rok z obowiązkiem wykupu po sezonie, to wydaje mi się, że nawet jak on się nie sprawdzi, oczywiście czego bym bardzo nie chciał i go będziemy zmuszeni wykupić, to i tak znajdą się chętni na niego, więc wtedy też jego sprzedaż nie byłaby takim problemem. No tak naprawdę no jedynym, właściwie jedynym i głównym negatywnym aspektem tego transferu jest to, jaki on ma charakter. Chociaż wiadomo, w Barcelonie może być kompletnie inaczej, ale jednak no, trzeba być na to gotowym, że potrafi on strzelić przysłowiowego focha do trenera i no, nie ćwiczyć tak jak powinien, nie przykładać się w meczach. No ale szanse na to wydaje mi się, że są dosyć marne, tym bardziej, że wymusza on na City transfer do Barcelony i tak naprawdę do momentu, w którym jest w dobrych relacjach z trenerem, z kolegami, jego i środowisko jest po prostu dobrze do niego przystosowane, nie ma z nim problemów. Tak było w Manchesterze City do pewnego momentu, tak było w Juventusie do pewnego momentu. No to pokazuje tylko, że to jest piłkarz, który po prostu w dobrym środowisku odnajduje się bez większych problemów i pokazuje naprawdę, naprawdę wysoki poziom.
To jest też piłkarz, który jest szczęśliwy i czuje się dobrze tam, gdzie czuje się ważny i potrzebny. I co prawda na początku, czy to w City, czy w Bayernie tak było, no później jednak gdzieś tam też ta jego niepewność i, i nierówność w grze sprawiły, że on w tej hierarchii ważności spadał, przez co też wynikało wiele różnych sytuacji i konfliktów. W Barcelonie mimo wszystko też patrząc na to, jak, jakim priorytetem dla Katalończyków jest Joao Cancelo, myślę, że nie będzie to żaden problem. No i biorąc to pod uwagę, myślę, że no skoro tutaj będzie ważny, to, to tutaj będzie czuł się dobrze i, i takich problemów natury wychowawczej nie powinniśmy z nim mieć. A też na pewno dla Cancelo ważne jest to, że Barcelona zabiega od niego, o niego od dłuższego czasu, bo sam Xavi też jakiś czas temu przyznał, że Barcelona już w trakcie let- zimowego okienka transferowego starała się o jego podpis. No wtedy z Manchesterem City się nie dogadała i trafił do Bayernu, gdzie też obiecywano mu bardzo dużo. Ostatecznie no, nie sprawdziło się to, nie spełniło, no i miejmy nadzieję, że spełni się na, na stadionach hiszpańskich w barwach Barcelony, no i tutaj będzie szczęśliwy tak samo jak my, mogąc oglądać go w akcji.
Oczywiście, no tak jak mówiłem na początku i przez cały podcast, wierzę w tego piłkarza. Mam nadzieję, że będzie on w stanie pokazać się na wysokim poziomie i że nie będziemy mieli z nim żadnych problemów. Tak naprawdę no, to jest dwudziestodziewięcioletni piłkarz. Ma on przed sobą jeszcze spokojnie trzy cztery lata gry na naprawdę wysokim poziomie, może nawet więcej. No, tym się nie musimy przejmować, że to będzie piłkarz, który pogra sezon na wysokim poziomie i potem będzie niesamowity zjazd z powodu wieku. No, tak naprawdę jest to doświadczenie wprowadzone do zespołu, które jest teraz bardzo potrzebne po odejściu weteranów w postaci Busquetsa i Alby. Jest to piłkarz, który gra w Lidze Mistrzów od kilku lat i to w dalszych etapach, a w Barcelonie no, było widać brak tego takiego doświadczenia w niektórych momentach w Lidze Mistrzów, szczególnie w poprzednich dwóch sezonach, że zabrakło takiej zimnej krwi niektórym piłkarzom. E, A z Cancelo uważam, że tak naprawdę kadra będzie kompletna. No brakuje tylko jeszcze uzupełnienia na lewym skrzydle albo po prostu w ataku w postaci Felixa, ale o nim usłyszycie już innym razem, ponieważ no to są dwaj różni piłkarze, więc nawet nie miałbym jak ich ze sobą porównać. No co no, piłkarz, który jest yy, bardzo utytułowany, dwa razy Mistrzostwo Anglii, raz Mistrzostwo Niemiec, yy, raz yy, Mistrzostwo Włoch, yy, zwycięzca Ligi Narodów, Super Pucharu Włoch, yy, dwa razy zdobył Puchar Ligi Angielskiej, Super Pucharu Anglii. Yy, no jest tego sporo, naprawdę sporo tych pucharów, które on zdobył. Yy, wydaje mi się również, że zdobył on yy, Ligę Mistrzów, ale tutaj nie jestem w stu procentach pewien. No, piłkarz doświadczony, zdobył wiele, wiele y, trofeów, jest już wiekowy, ale to jest według mnie atut. No, jest idealnym uzupełnieniem po prostu y, zespołu na dzień dzisiejszy, po prostu tym, czego Xavi będzie potrzebował w defensywie, aby już to wszystko zapiąć tam i wypuścić to na Ligę Mistrzów i się nie przejmować, że w przypadku jakiejś kontuzji po prostu będzie y, problem, że tutaj nie mamy prawego obrońcy, albo lewego obrońcy, albo w środku obrony nikogo nie ma, ponieważ w końcu będzie ta kadra z tyłu kompletna.
To prawda, zgadzam się w stu procentach i też jeszcze tak na koniec y, mogę dodać od siebie jedynie to, bo wydaje mi się, że prześwietliliśmy Cancelo chyba pod każdym możliwym względem, że jeśli taki zawodnik sam chce grać dla Barcelony i sytuacja już jest w takim momencie, że pozostały jedynie formalności, no to e, chyba nie trzeba zastanawiać się dwa razy i, i po prostu być szczęśliwym, że taka sytuacja ma miejsce, no bo takich zawodników nam potrzeba, takich, którzy dla tej Barcelony chcą grać i to nie tylko ze względu na pieniądze, a może i właśnie kompletnie ze względu na pieniądze, no bo sytuacja finansowa Barcelony na pewno piłkarzy tutaj nie przyciąga. W każdym razie dobrze jest widzieć i słyszeć, że piłkarze takiej klasy jak właśnie Cancelo są zainteresowani grą właśnie dla Barcelony.
I tym tak naprawdę kończymy dzisiejszy podcast. Nie będę się już ciebie nawet, Michał, pytał, jaka je, czy jesteś za czy przeciw transferowi Cancelo, ponieważ no, uzasadniłeś to w bardzo dobry sposób. I mamy nadzieję, że w momencie wypuszczenia tego podcastu Cancelo już będzie ogłoszony oficjalnie jako zawodnik Barcelony.
To prawda, nie pozostaje nam nic innego jak na ten moment czekać, a miejmy nadzieję, że kiedy wy już będziecie nas słuchać, to wszyscy razem będziemy mogli mówić o Cancelo jako piłkarzu Barcelony. Za dzisiejszy podcast bardzo dziękuję wam
Igor Zajder,
oraz Michał Sawicki. Dziękujemy i do usłyszenia.
do usłyszenia.